Siemanko wszystkim, tutaj Foksiak, wasz ulubiony jiu z Wysp. Witam Was w moich skromnych progach. Jesteście w HR Akademii i chciałbym Was dzisiaj zaprosić do mojej nowej playlisty, w której będę pokazywał, jak ja używam lapela do walki. Może nie jestem mistrzem w tej gardy, ale wykorzystuję ją od już paru lat i z lepszym i gorszym skutkiem, choć muszę przyznać, że nawet na niebieskich pasach udało mi się wywalczyć srebrny medal na IBJJF Europy Mastersów dzięki tej gardzie. Więc ja wiem, że jest to znienawidzona przez niektórych garda, a nawet nią gardzą,
Gardzę panem troszeczkę.
ale to nie moja sprawa. Ja lubię tą gardę i czasem mi pomagała, nawet często pomagała mi w walce z wyższymi pasami, więc zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, oglądania. Tyle. Władca Lapela, playlista, tak będzie się nazywać. Us. Chwilę się zmieniaj. Dobra, stop. Dobra, tutaj sobie szukam miejsca, żeby włożyć rękę pod lapelę. Tu taka kieszonka się robi. Wchwytam i wyciągam kimono przeciwnika. I jak sobie dalej walczymy, to z czego szukam, to szukam, żeby złapać właśnie na sam koniec tej marchewki. Jedną ręką, drugą ręką i wtedy szybko co chcę zrobić, to kładę stopę na jego biodrze, czyli tu i siadam sobie, wkręcając się. Ale muszę dodać od razu szybko drugą nogę na biodro, bo jak go nie zatrzymam, to on mi przejdzie w tą stronę. O, właśnie. I przejdzie gardę. Więc jeśli atakuję jeszcze raz, tu jest na przykład, jak sobie szukamy sobie gripów, czy walczymy sobie, że tutaj, tu, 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 to ja od razu szukam, żeby włożyć rękę w tą kieszeń, moją otwartą dłoń, palce do góry i wyciągnąć kimono. Jeśli kimono nie jest wystarczająco długie, to łapię na środek i wykonuję taki ruch jak lejcami konia, tak można powiedzieć. Później co robię, to szukam właśnie, żeby położyć jedną z nóg na biodro, może być prawa, lewa, ale bardzo ważne jest, żeby od razu dodać drugą nogę. I wtedy dokładam sobie drugą rękę i trzymam, kontroluję przeciwnika, ciągnąć za lapel i pchając nogami. Więc jak Andrzej próbuje przejść z lewo na prawo gdzieś, to ja mam dobrą sytuację, aby go kontrolować. Więc tak zaczynamy walkę lapelem. Dobra, to jak mamy, już zaczniemy. Zacznę sobie od zaciągnięcia i tutaj Wam wytłumaczę, jak na przykład łapię dwie, wkręcam się i teraz zależy, jak mój partner zareaguje. Jak na przykład w moim przypadku jest, jakby jeżeli Andrzej by w tym momencie od razu cofnął się jego lewą nogą, to stąd prawdopodobnie atakowałbym od razu De La Riva z lapelem.
Albo worm guarda. A jeśli byśmy tu byli i co najbardziej częściej mi się w moim przypadku często się zdarza, jakby cofnie się tą nogą, to z tej sytuacji od razu wkręcam się do squida. Więc tak samo zawsze mam przygotowane rzeczy. W moim przypadku zazwyczaj dzieje się tak, że ludzie cofają się z tą nogą, więc zawsze wkręcam się do squida, ale zdarzało się tak, że jeszcze jak nie miałem wypracowanych większych gard i ludzie cofali się z tą nogą, to tutaj zastygałem trochę i polowałem na jego lewą nogę, a teraz to robię tak właśnie, że od razu atakuję De La Rivo. Mogę sobie tutaj zacząć pracować nad worm guardem. I już mam zaciągniętego worm guarda lub innymi gardami. Czasem jak mamy tutaj za krótki lapel, co możemy zrobić? Lewa noga zostaje na biodrze i sobie prawą nogą pomagamy i możemy wyciągnąć sobie bardziej lapel. Zobaczcie, co się dzieje, jaki mam długi lapel teraz. Więc jeszcze łatwiej będzie Wam się wkręcać.
Więc to by było na tyle z tej pierwszej części. Pokazałem Wam właśnie, jak ze stójki wciągnąć do gry lapelem. Tak samo można zrobić siedząc na dupie, kiedy przeciwnik przed Wami stoi, to ręką można wyciągnąć mu właśnie kimono i rozpocząć grę lapelową, a także którą gardę wybrać, jeśli przeciwnik stanie Wam na przykład w odwrotnej pozycji. W kolejnych częściach pokażę podstawy squid guardu, worm guardu, sweepy, które ja robię, jak je wykonuję i ucieczki też, bo warto wiedzieć właśnie też, jak z tych gard uciekać. Dobra, to by było na tyle. Zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania i tak dalej. Us.